To jest hit! Konfederata prawie pękł ze śmiechu od słuchania bredni dwóch lewaczek.
Nie ma osób, które urodziły się w parze jednopłciowej na świecie.
Niech pan powie tym dzieciom.
Ani jedna osoba nie urodziła się w parze
Nie ma.
Znaczy nie, to ja panu powiem, że właśnie tak jest.
jednopłciowej. Boże.
Są dwie kobiety, które tworzą związek i
Naprawdę?
A jak pan posłucha, to się pan dowie.
jedna z nich w wyniku in vitro zachodzi w ciążę i rodzi dziecko.
No to w porządku,
I one są
A pani Żukowska
To jak?
ale ta druga kobieta nie jest jej matką.
twierdzi, że mężczyźni rodzą dzieci, tak?
Ale nie
Prawda?
biologiczną
ma
Nie jest jej matką.
nie.
tu pani Żukowskiej, tylko my rozmawiamy o tym.
No nie, no właśnie.
No wie pan
Dobrze, czyli rodzicem jest tylko ten, kto naprawdę jest biologicznym rodzicem, bo tak
A adoptowane dzieci jak? To są rodziną czy nie są?
Jeżeli dzieci są adoptowane przez parę, no to są przybrani rodzice, ale nie wmówicie mi panie, że w parach jednopłciowych, że pary jednopłciowe po to powstają między innymi, żeby rodziły się dzieci w Polsce, żeby było w Polsce więcej dzieci, bo z par jednopłciowych, z
A jak jest dziecko z in vitro, to nie? Bo nie wiem.
co?
całym szacunkiem do nich, nie mam do nich nic,
A ja myślę,
A może gdyby miały możliwości, gdyby miały gwarancję bezpieczeństwa, gdyby mogły razem w ten sposób funkcjonować, to
nie urodzą się dzieci. Gdyby miały możliwości, to by się urodziły dzieci.
że pan
O Jezu.
by tych dzieci się rodziło więcej.
naśmiewając się w taki...
W parach jednopłciowych?
Co, jeśli mogę, coś...
A dlaczego nie?
To w jaki sposób parze jednopłciowej mają się dzieci urodzić?
Chcę panu coś powiedzieć.
Niech mi pani wytłumaczy.
No tak jak pani posłanka na przykład dała przykład in vitro, tak.
Usłyszał pan już tutaj 3 razy, tylko pan się nabija zamiast posłuchać argumentów.
Tak.
Ale Boże, to jest podstawowa biologia.
To jest
Czy
To jest podstawowa
zaklinanie rzeczywistości.
pan może przestać się
biologia.
Tak.
nabijać i posłuchać tego?
Ale rozumie pan, na czym polega procedura in vitro?
Nie, ale ja czuję, jakbym się obudził w jakimś czeskiej komedii.
Ale rozumie pan, na czym polega procedura in vitro?
No.